Cześć, ja jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku Let's Play LEGO Batman. Już w ten weekend powinniśmy sobie już skończyć fabułę u złoczyńców, jeśli chodzi o Pingwina, i zacząć wreszcie Jokera u bohaterów oczywiście. No więc tak, czwarta i później będzie piąta misja. To było gdzie? A, to było... Aha, wiem. Ostatnio udaliśmy się oczywiście do tych kanałów w ucieczce przed Batmanem. No, czekaj, no, dobra, właśnie moment, nieważne. <laughs> Biedna kobieta kot chce, żeby ją uwolniono, żeby pomogli im w ucieczce. Jak widać, prawdziwi przyjaciele. No więc kobieta kot ma diament i musimy go zdobyć, żeby maszyna zadziałała. No właśnie, jak tam części do tej naszej maszyny, którą budujemy? Mamy już tą antenę, czy co to było? Mamy... Teraz właśnie idziemy po diament, który nam zabrano. Ale jeszcze chyba trzeba pójść na to właściwe miejsce, czyli na wybieg z pingwinami. Ten lodowy wybieg w zoo. Dobra, nieważne. Tak więc musimy przejść tymi kanałami aż pod więzienie, żeby uwolnić kobietę kot. Nic trudnego. Nie takie rzeczy się robiło. O fuck, utknąłem. O, no tak. Mniej paniki to wyjdziesz. Ja chcę zrobić tamtą monetę, która tam wpadła. Chyba się nie uda. <gasps> Jakie salta wali ten. Jakie salta. Dobre. Niektórzy są właśnie utalentowani gimnastycznie i mogą robić takie salta, przytrzymując strzałkę w... Znaczy ogólnie stronę, w którą przeciwną do tej, w którą jesteśmy odwróceni, i cały czas wciskać przycisk skoku. I wtedy właśnie można potem rozpoznać, kto jest gimnastyczny. Takimi ludźmi są na przykład Robin, Kobieta Kot, bodajże Harley Quinn, czy jak jej tam...
Ktoś jeszcze? Tak mi się teraz... Musimy tutaj włączyć dwie takie elektryczne coś. Takie przewody pseudo. O, no. Dla super silnych taki przełącznik? To nie jest przełącznik. O, tutaj musi ten no, pingwin, o, przelecieć. Och, pingwin to potrafi przelecieć tą wodę. No jasne, ta rurka nagle się pojawiła. No i jest. Drzwi otwarte. A właśnie, słyszałem już, że dzięki moim let's playom jedna osoba kupiła już sobie Lego Batmana. Ale niestety stało się coś strasznego. Jego kupiona wersja była tak zbagowana, że niestety nie może w nią grać. Kilka sekund ciszy dla biednego Marcela, któremu gra Lego nie działa. Już. <laughs> Dobra, tutaj musimy zbudować przejście dla Kroka. Przy okazji Killer Croc. Przedstaw się. No. Jak widać, Lego ludziki w tej wersji jeszcze nie gadają. Niestety. Albo istety. Bo według mnie to troszkę głupio, że później zaczęli gadać, ale później już się do tego przyzwyczaiłem. Nawet łatwiej mi było poznać fabułę. Bo jak już kiedyś gdzieś tam wspominałem, gdyby nie te dialogi w takim na przykład Lego Marvelu, to bym nigdy nie poznał Lego Marvela i nigdy bym go nie polubił. Ponieważ bym się na nim nie znał. Tak samo na przykład z Władcą Pierścieni, poważnie. Pierwszy raz Władcę Pierścieni obejrzałem dopiero kiedy zagrałem w Lego. Bo fabuła w Lego mi się tak bardzo spodobała, że postanowiłem sobie też film obejrzeć i nie żałowałem. Władca Pierścieni był taki mega fajny, że nawet wiecie, pozostało mi troszkę tam... O fuck. Pozostało mi troszkę tam tej... Nie wiem, szukam odpowiedniego słowa, ale troszkę mi z tego filmu pozostało i nawet w Wizardzie, jak pewnie niektórzy pamiętacie, nazwałem moją główną postać tam, który jest tam obecnie 71 level, ale to nieważne, Sauron Oczy Ognia. Bo tam wiecie, było... Jak się wybierało, jak się tam tworzyło postać, to trzeba było... Były takie trzy przegródki, powiedzmy. Trzeba było wybrać imię, później Rzeczownik, bodajże rzeczownik, a na końcu przymiotnik. No i Sauron Oczy Ognia. Takie były do wybrania akurat śmiesznie. Jak zobaczyłem tylko do wybrania imię Sauron, to już się biorę za tworzenie czegoś podobnego do samego Saurona. Jego władcy ciemności. Ja szukałem na samym początku czegoś w stylu ciemności, żeby był jakiś pan ciemności, książę ciemności, czy coś w tym stylu. I tak dalej, ale niczego nie znalazłem, a później chodziłem po tych rzeczownikach, zobaczyłem oczy. No to już od razu pojawiło mi się w główce. No ale nieważne, nie gadajmy o Wizardzie. Gramy w Lego Batmana. Budujemy wielkiego krokodyla. Super. Dwuosobowego nawet. Ohoho. Bez dachu. Pięknie. Istny... Nie znam się na samochodach, ale chciałem powiedzieć coś, gdybym się tylko znał. Nieważne. To jest piękne. <laughs> Taki tuptak. Mniam, mniam, mniam. Zjem was wszystkich! O. Pięknie. To się... Jest więcej jeść. Mój Krok jest głodny. Am nam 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 nam. Jeszcze jeść. Am nam nam. Am nam nam. Nam nam. O, tu mi zestaw za wszystkie. No. Te. Nie wiem, co tam niszczyliśmy, ale wszystko niszczyłem na drodze, więc to się zdobyło. Założę się, że coś w stylu pralki, bo gra Lego w takim stylu jest. Bo. <laughs> Co ty strzelasz? A wiesz, że on jest po naszej stronie? Co ty robisz? Chyba, że pod kimś jest... Nie. Ogarnij się, debilu! A jak ci stanę na drodze? To przestaniesz. A jak zejdę? O, przestań! Oj, sorry, tutaj było cięcie. To jest przejście dalej, tak? To ja się jeszcze rozejrzę. Za czymś innym. No, pięknie. Tutaj widać, schody nie działają zbytnio. A tu jest potrzebny, to jest jakiś szybiarz. Jakiś niszczyciel szyb. To brzmi bardzo groźnie. Niszczyciel szyb. Jak najbardziej. Gdybym miał być super złoczyńcą, tak bym się właśnie nazywał.
Tutaj trzeba blokować przejście dla pingwinów pingwinowi, no. No jak żeby niby inaczej. Tak więc proszę. Aha, z tamtej strony jest jeszcze zablokowane. Tylko jak się tam dostać? O, jest tunel. A mogę rozwalić to? Jest tu coś ciekawego? Tutaj nic. A z tamtej strony? Też nie bardzo. Dobra. Ten Krok jest jedną z postaci automatycznie nurkujących. Takich, którzy nie potrzebują. Na przykład Robin właśnie ogólnie pływa po wodzie, ale gdy założy kostium nurka, to może nurkować, a Krok cały czas ma funkcję nurkowania. Nie wiem, czy jest ktoś jeszcze z takimi umiejętnościami. Nie wiem, czy czasem nie ludzie super silni. Nie, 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 to by nie miało sensu. To może być jeszcze z takimi powerami. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy jest ktokolwiek. Dobra, teraz możesz już tego użyć. Proszę bardzo. Budujemy. Ale debil jesteś. Budujemy wiatraczek. Ui, jesteśmy już chyba w więzieniu. Dokładnie. Jesteśmy w łazience. Właśnie się zorientowałem, że byliśmy w kanałach. To było piękne użycie umiejętności pingwina. O, świetnie. Ktoś się wysrał mi zestawem. Super. Niam, niam, niam po prostu. Tutaj nic. Śmieci. Ktoś tu bałagani w WC-cie. Nieładnie. Nic. Jak to zniszczymy, to... Mogę to w ogóle zniszczyć? Niszczysz się? A nie, tu jest chyba potrzebny jakiś szybiarz. Albo niszczyciel szyb. Czy to nie brzmi epicko? <laughs> Tak, to jest potrzebny jakiś niszczyciel szyb. Jesteśmy już prawie na miejscu. Prawie jesteśmy w tych celach, o. Tutaj jest potrzebny ktoś wysoko skaczący, ale takiego chyba gościa nie posiadamy. Chyba że Krok wysoko skacze. Nie. Krok niestety wysoko nie skacze. Jakby się tam dostać? Czy tam w ogóle trzeba się dostać? Nie widzę żadnego innego przejścia.
Jakby się tam dostać? Śmiesznie, grałem tyle razy w tą grę i nagle zapomniałem co teraz. Może podejść do tego, albo podejść do tego, a może to zniszczyć. O! Proszę bardzo, to się dało zniszczyć. A i dzięki temu będzie można przejść sobie normalnie. Świetnie. Nie potrzebuję tych wszystkich teczek w środku. Co to jest? To jest potrzebny gościu zagadkowy, czy coś w tym stylu. Tego nie potrzebujemy. Ej, stary pingwin, nie musiałeś tutaj wchodzić, nie mamy i tak zagadki, więc nie. Wchodzimy tutaj. Jesteśmy w tych głównych celach, ale kobieta kot zwykłym więźniem nie jest, więc pewnie go ją gdzieś tam trzymają w bardziej takim miejscu bardziej chronionym przynajmniej. Tak myślę. Ale na wszelki wypadek otwórzmy wszystkie cele. Może coś ciekawego to znajdziemy, jakiś mini zestaw albo coś. Mini zestawy są fajne. Mini zestawy zawsze warto mieć. To jest dla pingwina. To jest dla Kroka. Tutaj nic nie ma. Czemu w miejscach dla pingwina jest coś, a dla Kroka nie? Biedny Krok. Nie czuje się dowartościowany. Spadaj. Teraz otworzymy sobie więźniów, z tego co pamiętam. Idźcie na wolność, moi strażnicy! Znaczy strażnicy pingwina, nieważne. A teraz ich wszystkich zabić! Zabić! Zabij! O, uciekł. Aha, to dlatego mnie biorą do azylu. <laughs> Czekaj, czy to jest wanna? Czy tam było dwóch chłopaków na raz? Nieważne. Nic się tu nie działo. Zapomnijcie o wszystkim. Wykorzystać pingwinów, wykorzystać umiejętności. No i to było głupie. Dobra, teraz idziemy już pałką. Pałką w łeb, pałką w łeb. To jest parasol, sorry. O, jo. No nie, teraz SWAT przyszedł, świetnie. A w tunelach mieliśmy tak przyjemnie. Chwila. A Krok czasem nie został wtedy w kanałach? Bo przecież jak byliśmy Batmanem, to Krok był w kanałach chyba, nie? Nie, on był w jakiejś tam celi, czy coś w tym stylu. A my się tam dostaliśmy poprzez kanały. Założę się, że w miejscu, w którym się skończy misję, będzie jakaś dziura w podłodze, czy coś w tym stylu. Bo tamtędy się dostanie Batman. Pewnie tak będzie, tak myślę. Jak tak, to spoko, bo wcześniej tego nie zauważyłem.
<clears throat> O. Cóż to za bulwa? A, to nie bulwa, to jest bomba! Ale to zaraz. Bo to już będzie powoli koniec misji, a ja chcę mieć całego tego wil coś tam. O, widzicie, widzicie? Tam jest kobieta Cody. To jest chyba to miejsce, w którym była walka z Krokiem. No chyba tak, co nie? Tak mi się wydaje. No, frajerz głupi. Znajdę tu jeszcze jakieś ten monetki. O, znalazłem coś lepszego niż zwykłe monety. Znalazłem mi zestaw. Chociaż monetki te... <gasps> Multi coś tam. Świetnie, tutaj mamy szansę zarobić. Jej! Hurra! Możemy wysadzać wszystko już wreszcie, bo mamy prawdziwego wil coś tam. Lubi mi całego wil coś tam. Wil coś tam są fajne. Nieważne. Uuu, poszło. Bum. I gotowe. I tutaj pewnie Krok zostanie, co? Jak ty to zrobiłeś? Wow, to ja gram w Star Warsy czy w Lego Batmana, bo już po prostu nie kumam. Tak. To właśnie miał przy sobie ten Krok, kiedy go znaleźliśmy. I tutaj Krok zostanie, a my uciekniemy. I spoko, level complete. A nie mogliby po prostu zamknąć Kroka policjanci? I wtedy by Batman nie musiał za nim latać? I skoro było takie łatwe przejście do kanału, bo w końcu z samym Batmanem tam szliśmy przez kanał i dostaliśmy się do tej samej celi, to co to ma być za cela z taką łatwą drogą ucieczki? O. Śmieszne. Ale dobra. Nie marudźmy. To jest Lego. Mam prawo. Lego ludziki nie należą do najmądrzejszych, więc no, sami by się nie domyślili, że mają takie pod nosem drogę ucieczki. Nieważne. Arkham Asylum, czy tam Asylum.
Dobra. Misja skończona. Tak więc my też kończymy. Tak więc, tak więc, no tak więc, po prostu tak więc. Ach. Więc standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się już żegnam. Jutro kończymy fabułę z Pingwinem całkowicie i zaczniemy z Jokerem. Tak więc cześć.